Witajcie w kolejnym odcinku. Ja jestem Blacky, to jest Altair, to jest gra Assassin's Creed 1. To jest kolejny odcinek już chyba bodajże 20? Albo 21, nie jestem pewien. Skaczemy na dół. Idziemy zameldować się u pana Rafika.
Witaj, bracie. Jak idą poszukiwania?
No siemano, no.
Wiem już wszystko o moim celu.
Zatem podziel się wiedzą.
Podobno Sibranda zżera strach. Popadł w obłęd na myśl o zbliżającej się śmierci. Zamknął dzielnicę portową i ukrył się na jej terenie, czekając, aż przypłynie jego statek.
To utrudni sprawę. Ciekawe, skąd dowiedział się o twej misji.
Ci, których zabiłem, są ze sobą powiązani. Al-Mualim ostrzegał mnie, że wieści o mych czynach szybko się wśród nich rozejdą.
Strzeż się, Altairze.
Dość długa ta rozmowa nie była.
Oczywiście, Rafik. Sądzę jednak, że będzie to działać na moją korzyść. Strach go osłabi.
Mam wrażenie, że Altair nie jest wysoki w ogóle. Znaczy, że jest taki bardziej niskim człowieczkiem.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Takim pod 1,70 m. No nie wiem, może to takie złudzenie. Może jest i bardzo przepakowany, skoro się tak spina, i bardzo, nie wiem, wykokszony, wyćwiczony, cokolwiek to nazwać. Bo tak się wspinać, to kto by nie chciał mieć takie umiejętności jak on, akrobatyczne. No, na pewno ja bym chciał. <laughs> Ale przede wszystkim muszę się dostać do tamtej dzielnicy obok. A jak się mam tam dostać? Jak nie przez mury? No jak, ludzie drodzy. Widzowie kochani, powiedzcie mi jak. Da się tym czymś wyjść? Boję się, że chyba raczej nie. Tam jest jakiś taki korytarzyk jakby. Ale tym chyba też się nie da wyjść. No, raczej się też nie da wejść.
Przyjacielu, wszystko, czego pragniesz.
Nie, mam biec dalej w tamtą stronę? Czy tędy się da jakoś wejść? Chyba nie i to jest koniec murów. A tą wieżyczkę się da jakoś wdrapać? Ojej, jej, jej, jej. Bardzo źle się porobiło. Bardzo źle porobiłem w zasadzie, nie się. Ale no mniejsza. Czasem i tak bywa. Do góry. Hop. Hop tu i hop tam.
Aha, czyli mogę zejść ten. To będzie boleć. No, przeżyłem.
Maudit voleur! Je te ferai trancher la main.
Z tego, bo co pamiętam, to ten gość będzie taki do tego stopnia nawiedzony, że on zabije jakiegoś mnicha, bo będzie myślał, że to asasyn. W sensie nie nawiedzony, tylko do tego stopnia przestraszony. No właśnie, o tego mnicha mi chodziło. No, co tu się stało? Chyba powinienem móc biegać, a nie mogę. Podszedłem za blisko do celu. No bywa i tak. Dobrze, że tu są schody obok. Na szczęście całe. Muszę tam w tym tłumie się ukryć. I tu mi nagle ktoś przerwał, więc przepraszam was bardzo i wracajmy do gry.
Nie zachęcałbym do użycia przemocy przeciwko komukolwiek, a już na pewno nie przeciwko wam.
Tak <laughs> mówisz! A jednak nikt za ciebie nie poręczy. Co mam o tym sądzić?
Prowadzę proste życie, panie. Jak wszyscy duchowni, nie mamy zwyczaju zwracać na siebie uwagi.
Być może. Czy może nie znają cię dlatego, że nie jesteś Bożym sługą, lecz asasynem?
Nigdy!
Na pewno!
Nosisz takie same szaty.
Jeśli odziewają się tak jak my, to tylko po to, by szerzyć strach i niepewność. Nie daj się omamić.
Nazywasz mnie tchórzem? Sprzeciwiasz się mojej władzy? A może chcesz podburzyć moich rycerzy przeciwko mnie?
No!
Nie rozumiem, dlaczego mi to robisz. Nie uczyniłem nic złego.
Nie rozumiem.
<laughs> Nie przypominam sobie, bym cię oskarżał o coś złego, stąd twoja reakcja jest tym dziwniejsza. Czy może wina wymusza na tobie jej wyznanie?
Ale niczego nie wyznałem.
O, uparty do samego końca.
Co masz na myśli?
Wilhelm i Garnier byli zbyt pewni siebie. Przypłacili to swoim życiem. Nie popełnię tego samego błędu.
Oczywiście. Aha, bo wszyscy byli w Akce. Tak się zastanawiałem, bo było więcej ofiar.
Zaprawdę, jeśli jesteś sługą Bożym, to niech Stwórca cię ochroni, a mnie niech powstrzyma!
Oszalałeś. Czy nikt z was nie wystąpi, by położyć temu kres? Widać, że zatruwa go strach. Strach, który sprawia, że widzi wrogów tam, gdzie ich nie ma.
Mhm. A teraz atak!
Wygląda na to, że ludzie podzielają moje obawy.
Za Narnię!
Wszystko, co robię, robię dla Akki.
Ale mu kieckę podwiał.
Bądźcie bardzo czujni. Informujcie straż o każdym podejrzanym zdarzeniu. Wątpię, żeby to był ostatni z asasynów. Ci dranie są wytrwali.
Dalej uważasz, że to był asasyn.
A teraz wracać do pracy.
No ja pana tutaj zaraz... Pan ma ładny kask. Podoba mi się pana kask. Z tym panem co zrobię? Zaraz zobaczymy. Do wody go wali? O Jezu, tego to się nie spodziewałem nawet po nich. Czyli go tam wiozą. Ja się postaram przejść tu jakoś inaczej. Dobra, chrzanie. To jest dla Altaira dość nieprzystępne środowisko. Dlaczego? A dlatego, że Altair nie umie pływać. A musimy tu biegać po takich, jak to się nazywa? Palach drewnianych na wodzie. W ogóle ogólnie po wodzie. Co jest bardzo, bardzo niekorzystne. Dobrze, więc skaczemy dalej. Aha, on jest tam na jakiejś strażnicy, wieżyczce, bo boi się, żeby go nikt nie zaatakował, no. Właściwie to gościa rozumiem. Jakbym był takim, no, jak to się nazywa? No on ucieka, a ja nie gonię go. Tu się pojawia problem. <laughs> By się przydało go gonić. Powiem szczerze. Gdzie on jest? Trzeba go tak w inny sposób, tak myślę. Ojej, no zaraz mi ucieknie Franca, no. Głupia. No, o to chodziło.
Proszę, nie rób tego.
<laughs> Czemu nie?
Boisz się.
Oczywiście, że się boję.
Przecież będziesz bezpieczny w objęciach waszego Boga.
Czy moi bracia niczego cię nie nauczyli? Wiem, co mnie czeka. Co czeka nas wszystkich.
Skoro nie wasz Bóg, to co?
Nic. Nie ma niczego. Tego właśnie się boję.
Nie wierzysz.
Oj, oj, oj.
Jak wierzyć, wiedząc to, co wiem, co widziałem? Nasz skarb był tego dowodem.
Dowodem czego?
Tego, że mamy tylko to jedno życie.
Pozwolę ci zatem pożyć chwilę dłużej. Opowiedz mi o roli, którą miałeś odegrać.
Morska blokada miała sprawić, żeby ci głupi monarchowie nie wysyłali więcej posiłków, kiedy
Kiedy?
Podbijecie Ziemię Świętą?
Kiedy?
uwolnimy ją, głupcze, od tyranii wiary.
Uwolnicie? Zamierzałeś podbijać miasta, kontrolować umysły ludzi. Mordowałeś wszystkich, którzy się z tobą nie zgadzali.
Oj tam.
Wykonywałem rozkazy, wierząc w swoją sprawę. Tak jak ty.
Mhm. Oczywiście. Dobra, uciekamy. 60 metrów tylko stąd, to do dobrze.
Nie muszę tego
Dobrze, a to nie było akurat dobrze. Przydałoby się tutaj wbić na budynek, a wbijamy w ten sposób, żeby było jak najszybciej. I tak, żeby nikt nie mógł nas wychwycić. Wychwycić. Jeśli zły dobór słów, żeby nikt nie mógł nas tu w łatwy sposób dorwać. I to jest zasrany. Łap się, no, do góry. Już myślałem, że tu się uda gdzieś skitrać. Skitnie, jak to kiedyś powiedziałem, zamiast sprytnie skitrać. Schować. Może być też. Dobra. Jest ich tu tyle, że mi się nie chce aż uciekać. Przynajmniej jak tu spadną, to już ich tu nie będzie. Ojej. W dół.
Je vais te traquer comme un animal. Les flammes de l'enfer vont purifier ton âme.
No. Jeszcze, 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 jeszcze. Ryb. No, jako asasyn ten ryb nie był najlepszy. Nie mówcie mi, że tu jeszcze doszło ich trochę. Trochę, trochę, no, nieważne. Ale będę wieśniaczył, no po prostu hańba mi. Dobrze, więc na drugą stronę. Już! No, jest!
Przecież mnie przez to widać, no. Ech, znaczy mnie przez to nie widać, no. Panowie. Bardzo dobrze zrobiliście, że mnie oszczędziliście, bo mnie nie było widać przecież. No i to chyba była ostatnia przeciętna ofiara w tej części Asasyna. Chyba że mi się tylko tak wydaje i mnie wspomnienia mylą. No więc w dół. I tu.
Altairze, wywołałeś spore zamieszanie.
Mhm.
Zrobiłem jak kazano. Żywot Sibranda dobiegł końca.
Zaiste, zaiste. Powinieneś jechać do Masjafu i poinformować Al-Mualima o sukcesie.
Tak, muszę wrócić i z nim porozmawiać. O tym i o innych sprawach.
Wszystko w porządku, przyjacielu? Wydajesz się taki nieobecny.
Nic takiego, Rafiku. Po prostu mam dużo na głowie.
Porozmawiaj więc ze mną. Może ci pomogę.
Najpierw sam muszę to sobie jakoś poukładać. Dziękuję jednak za propozycję.
To ci, których zabijasz, prawda? Czujesz coś względem nich.
Skąd?
Ach, przyjacielu, z tych ponurych zadań nie czerpie się przyjemności. Żal, niepewność, współczucie. Tego można się spodziewać.
Czy powinienem się obawiać tych uczuć?
Powinieneś je zaakceptować. To one czynią cię człowiekiem.
A co jeśli się mylę? Jeśli oni nie mieli zginąć? Jeśli mieli dobre zamiary? Może byli zagubieni, lecz mieli dobre intencje.
Jestem tylko Rafikiem, Altairze, i takie sprawy mnie przerastają. Może Al-Mualim pomoże ci to wszystko jakoś ogarnąć.
Jak fajnie powiedział, jestem tylko Rafikiem.
Tak. Być może. Dziękuję, Rafiku.
To przyjemność pracować z kimś o twych umiejętnościach.
Nie wątpię. No, coś tam on musi wpisać do księgi, chyba ofiarę czy coś. Nie wiem, dobrze, ja wyjdę stąd. Panie?
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
On tutaj sobie na tych kocykach odpoczął. Teraz wracamy do Al-Mualima. Samoczynnie nas już przeniesie. W zasadzie wychodzimy z Animusa, tak mi się wydaje. Bo zakończyliśmy kolejną sekwencję.
Mamy mało czasu, Widik.
Mam świadomość, że okno startowe jest wąskie.
Gdziekolwiek jest, czas na wydobycie.
Pracuję nad tym.
A gdy skończysz?
Oj, oj.
Zajmiemy się nim.
Chcę mieć pełen raport na jutro rano.
Co tam stoi?
Mam jeszcze trochę pracy. Jest pan wolny na resztę nocy.
Podejrzane. Reszta nocy, ale na polu jarzy jakby, nie wiem, był środek dnia.
Ja chcę z panią tu porozmawiać. Możemy?
Chyba jest jakiś problem z Animusem.
Nie, wszystko działa poprawnie.
Wydaje mi się, że odłączył mnie, kiedy...
Wydaje mi się, że powinieneś się zamknąć.
Możesz mi wreszcie powiedzieć, o co tu chodzi?
Musimy ich powstrzymać. Kiedy uzyskają dostęp do twojego ostatniego wspomnienia, to dopiero początek. Oni chcą wszystko zmienić. To jak żyjemy, to jak myślimy, to czym jesteśmy.
Ona położyła tu ten długopis fajny.
Vidic zrobił ci już wykład, jaki ten świat jest zepsuty i jak bardzo potrzebuje porządku i dyscypliny. Tak więc zamierzają nam je dać. I nie będziemy mieli nic do powiedzenia.
No oczywiście, że nie.
Jak?
Skarb templariuszy. Ich zdaniem to...
Panno Stillman, proszę wprowadzić wspomnienia Desmonda do bazy danych.
Słucham. Zrozumiałam.
Ten długopisik tutaj ja chcę ukraść. Mogę go wziąć? Proszę. Teraz mogę go wziąć? Nie, to teraz co mogę zrobić?
I co? Chcą z moją pomocą znaleźć ten skarb? Jak to się nazywa? Fragment Edenu?
Tak.
Wszystko wskazuje na to, że jest w Masjafie. Nie wiem, czemu marnują na mnie czas. Przecież mogą wysłać ludzi, żeby go wygrzebali.
Nie mogą. To nie takie proste. Oni mieli artefakt z Masjafu. Został zniszczony w wypadku.
W takim razie czego chcą ode mnie? Od mojego przodka.
Mają nadzieję, że pokażę im, gdzie podziały się pozostałe.
Twierdzisz, że tych rzeczy jest więcej?
Desmondzie, nawet sobie nie wyobrażasz.
Coś nie tak, panno Stillman?
Nie, Warren. U mnie wszystko jak w Denver.
Więc gdzie są moje pliki?
Mnie wszystko jak Denver?
Muszę się tym zająć, zanim nabierze podejrzeń. Porozmawiamy później.
Czekaj, o co chodzi z tym u mnie jak w Denver?
To znaczy, że wszystko jest w porządku.
Ale dlaczego Denver?
Chodzi o międzynarodowe lotnisko w Denver i podziemny kompleks pod nim. To tam miał miejsce wypadek.
Bardzo, bardzo mnie to... Właśnie w tym momencie, kiedy zaczęło mnie to ciekawić, oni odpowiedzieli mi na pytanie, o co chodzi. Czy mogę ukraść ten długopisik jakoś? Nie. A mogę coś zrobić jeszcze tutaj? Z panną Stillman?
Nie jesteś zmęczony?
Dobra, czyli mam mnie wysyłać do łóżka. Jestem bardzo zmęczony, bardzo. Przez rrr. Mrr. Ojej. Więc mnie tu zamknęli? I nagle jak będę próbował stąd wyjść, to nikogo już tam nie będzie. Prawda?
Magiczne drzwi. One mnie tak naprawdę nie wpuszczają i wypuszczają, tylko przenoszą do Narni. No już tego długopisiku tu nie ma. Ciekawe, czy coś w komputerze się zmieniło. U niej chyba nie. A u niego? Ech, zostaw ten komputer. <laughs> Powiedziałem jak moja mama. Zostaw ten komputer. Lepiej byś się uczył. Chyba coś zrąbałem. Nie chyba, raczej na pewno. Nie, co ja zrobiłem? Myślałem, że tam jest akceptuj. Sorry. <laughs> Okej. Teraz będę zawsze mówił u mnie jak w Denver. Coś tu ciekawego jest nowego? W sali konferencyjnej. Fałszywy alarm. No, tam nie wiem, co tam pisało nawet. Dobra, nie będę tego czytał. To hasło to chyba, że znaczy, że znamy już hasło do tamtego pokoju w sali konferencyjnej, gdzie poszedł pan Vidic. Myślę, że to właśnie o to chodziło w tym wszystkim. Nie? To pewnie ten klucz był, którego nie wziąłem. Albo się go nie dało wziąć. Nie jestem pewien. Nie ma go tu już? Nie ma. Więc może jeszcze coś się tam uda skombinować w tym komputerku, ale tak mi się wydaje, że powinno być przejście do tej sali konferencyjnej. <sighs> Chociaż nie wiem, czy... Wydaje mi się, po prostu nie pamiętam w ogóle tych motywów z tym wychodzeniem z Animusa i działaniem jako Desmond. Hasło 006 to chyba jest to. Chcę hasła. Czyli to 0062677. 006267, no jak na taką firmę to 3 zera na początku są dość specyficznym typem hasła.
Czyli to nie tutaj. Nie wiem, nie rozumiem. Chyba coś zepsułem. No widocznie, niestety. Zasuwam dalej. Może tam jest gdzieś, tam jest coś na ścianie ciekawego, co jest połączone do góry, ale to chyba też nie to. Sprawdzimy u nas w pokoju. Może coś tu jest na kod. Nie, łóżko na kod definitywnie nie jest. A tu w szafie? W szafie też nic nie jest na kod. A tu? Coś jest na kod? Coś jest na kod? Prysznic pewnie jest na kod. Nie, jednak nie jest. Dobrze, a więc to chyba tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. To był dość długi odcinek chyba. I na razie. Ja jestem Blacky i prowadziłem ten odcinek. Buźka. Pa! <laughs>